Frohe Ostern, wesołych świąt wielkanocnych. Happy Easter for all my friends around the world. Dla wszystkich hodowców gołębi na świecie. Für alle meine Freunde auf der ganzen Welt. 30 młodych na moje urodziny prezent za pół ceny. Już są zamówione, są sprzedane. Kolejna taka propozycja będzie 18 kwietnia. Obserwuj mój program na YouTube. 30 kolejnych młodych za pół ceny 18 kwietnia. Te poprzednie są już wszystkie zamówione. Już nieaktualne. Wczoraj mieliśmy lot z Siegen, około 90 km. Dzisiaj kolejny trening naszych lotników. Pozdrowienia, bis Rügetz. Ciao meine Freunde. Przemek.